Wiktor, nigdy by my se niy pomyśleli, że bydymy u nŏs w Radlinie lotnisko mieć.
No, pamiyntŏsz, jak Franek zawsze musioł nas zawozić abo do Katowic, abo do Krakowa? 4 godziny stracōne.
No, a co żech se jechała na te Wrzosy, to żech se myślała, co ta pani Magierowa na tyj hołdzie chce robić. Iny te ciynżkie auta jeździły tam a nazŏd. Kożdy se myśloł, że tam jaki nowy sklep bydzie. Chop z netta już sie boł kōnkurencji, a tu takŏ niespodzianka.
Tak sie cieszysz, a dyć fligrym niy rada rajzujesz.
Bo jŏ wola mieć ziymia pod nogami.
Przeca, jeszcze sie niy zdarzyło, żeby jaki fliger na ziymia niy wrōcił.
Wiktor, zaś zaczynŏsz, ty żeś je do tego fligra blank podobny.
A czamuż to?
Bo z ciebie na ziymi żŏdnego pożytku niy ma.
Helka, coś ty tam tela tego nabrała? Tela klajdōw? Dyć jadymy ino na 2 tydnie. Może mi ftoś pōmōc?
Wyście tu już wszyscy sōm? No, witōm wŏs piyknie. W tamtym roku my sie w sanatorium fajnie bawili, ni? My dzisiŏ z Wiktorym jadymy. Wreszcie my sie wybrali do Johna, do Ameryki. Pamiyntŏcie Johna, ni? No, a to skuli tego, co nam wybudowali w Radlinie nowiuteńkie małe lotnisko i czartery tam lōndujōm. No wiycie, coś dla zdrowia, coś dla ducha, wypandōw mŏ tężnia, to my sie zarŏz ściepali, że na Wrzosach tyż coś trza wybudować.
Helka, ty już tyle niy gŏdej, bo na fliger niy zdōnżymy. Chcecie ôbejrzeć tyn terminal? To chodźcie z nami. Tylko waliza.
Wiktor, ale to je ino mōj bagaż podręczny do schowka we samolocie. Moje kofry to jŏ ci dopiyro pokŏża.
Pōdź, pōdź, dziołchy, ôbejście, to zaś ty przeciśnie.
Niy bōj sie. Stefa, cześć! A pamiyntŏcie w zeszłym roku, jak my do Ciechocinka jechały?
Ja, ale żech sie ubawiła.
A Maryjki pamiyntŏcie, jak do piyrszej klasy siadła, a bilet z piyrszej klasy miała? Jŏ wōm gŏdōm, ludzie, siadła i siedziała. Ani rusz, aż prziszoł kierownik składu i pedzioł, że tyn skład do Ciechocinka niy jedzie. No to sie przesiadła.
Dziołchy, a może Dziołchy, a może by my sie tak na pielgrzymka fligrym wybrały?
Ô, to je recht.
Ja, ale przeca Maryjka mŏ chorobã morskōm.
Zofijko, co to gŏdŏsz? We fligrze niy ma choroby morskij, tam je choroba lokomocyjnŏ.
Ja dyć, mōj Józik tyż mŏ tōm lokomocyjnōm.
Dziołchy, jŏ sie boja.
Czego?
Stefa, gupot niy ôpowiadej. Jŏ tyż sie boja. Ważne, że z dala ôd tych chłopōw.
To je recht, dobrze gŏdŏsz, Maryjko. Grunt, że nas niy widzōm, bo to gŏdajōm, że jak nas widzōm, tak nas piszōm. A wiycie co, jŏ bych tyż richtig poleciała. Przinojmnij bych se ôd tego mojigo Antoniczka ôddychła.
Dziołchy, ôbejście, wiela je godzin? Zarŏz chopy przijdōm z roboty. Trzeba ôbiŏd warzić.
Paweł, pōdź.
Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I... Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town, and his two friends were so fine.
Come and find me, my name is Macarena. Always at the party con las chicas que son buenas. Come join me, dance with me, and all you fellas chant along with me.
Witamy, witamy Państwa pyknie na naszym blank nowym lotnisku Airport Radlin. Zapraszamy do brameczki, zapraszamy.
Jerōnie, jakie te lotnisko je wielki, jak Tesco.
Bo my tu mōmy prawie wszyjske linie lotnicze. LOT, Lufthansa i take tańsze tyż. Na przykład Biedronka Airlines.
Janek, tyś to je? Richtig! Jŏ ci powiym, to żeś sie robota narobiōł, a narobisz sie tu fest?
Jak jŏ sie narobia, to je takŏ ciynżkŏ, ôdpowiedzialnŏ robota. Wiysz, cołki czas z ludźmi. Temu pisko, temu niy pisko i tak dziyń w dziyń.
Boroczku, a dugo już tak robisz?
Ôd dzisiej zaczynōm. No, pani Helko, przechodźcie. Ino se musicie ściōngnōńć brele.
Nic niy widza. Nic niy widza, kaj ta bramka?
To terŏzki jŏ. Jŏ brelōw niy mōm. Ida.
No, Wiktor, niy rōb se gańby. Co tam mŏsz?
Niy moga ci pedzieć.
Niy rōb mie problemōw.
Niy moga ci pedzieć skuli Helki.
Ej, chopy, co wy tam tak gŏdŏcie?
Nic, nic, biora go na ôsobisto.
Niy, niy, bo wiysz, jŏ sie tyż trocha fligrym boja latać. To tak dlŏ spokojności.
Dobrze, że tu takõ ôchrōna majōm. Jŏ już se myślała, coby se takõ bramka we Drzwiach w dōma zamōntować.
Helka, dyć ty je mōj taki anioł strōż. Ino tyn anioł kajś polecioł, a strōż ino zostoł.
No zobaczcie, zaś my sie trefili. Toż pōdźcie do poczekalni.
Uwaga, uwaga! Przy pasie numer 2 wylądował samolot z Republiki Kongo, lot 213.
Except for love and laughter. It's gone. Time is here for wasting. Life is full of sweet, sweet things. I'd like to do some tasting. Hooray, hooray, it's a holly holiday. What world of fun for everyone. Holly holiday. Hooray, hooray, it's a holly holiday. Sing summer song, skip along. Holly holiday, it's a holly holiday.
Pani, czy ma pani coś do ocleniŏ?
Ni mōm.
A co robi tyn elefant za waszymi plecami? I po czymu ôn ma za uszami chleb i pomidory?
To niy ma nic do ôclyniŏ. To je moja sprawa, z czym jŏ jym kanapki. A pamiyntŏsz, Helka, jak my razym jechały na wczasy do ciepłych krajōw? Tak, proszę pani, ja też byłam na wczasach z przyjaciółką, ale powiedziałam mojemu mężowi, że jak do mnie nie będzie pisać, to natychmiast wrócę do domu. I co, pisał? Pisał, pisał i to dwa razy dziennie.
A ty, Janek, byłeś kajś na urlopie?
Nikaj, boja sie lŏtać.
A, to gōnij sie przed lotym.
Jak jŏ sie gōna, to i mie i tukej je dobrze.
Janek, Janek, wyobraź ty se, że Baśka i jŏ niespodziewanie wpadōmy na siebie na ulicy.
Mie niy interesujōm żadne babskie ploty.
Gŏdej se, jak chcesz, a lakiernik gŏdoł, że auto bydzie gotowe niy wcześnij niż za tydziyń.
Twoja żōna krōtko cie trzimie.
Krōtko? Już przeszło 15 lŏt. Ale patrzcie, chłopy, jakie tu stewardesy po lotnisku chodzōm.
Wszystkie baby sōm take same, jak kołnierzyki.
To znaczy?
Jak sie je dopiyro mŏ na karku, to sie wiy, jaki to numer.
Proszę Państwa, przedstawimy teraz Państwu zasady bezpieczeństwa i wyposażenie awaryjne naszego samolotu. Bagaż podręczny prosimy umieścić w schowkach nad głowami lub pod poprzedzającym fotelem. Proszę zachować ostrożność podczas otwierania półek, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Prosimy o sprawdzenie, czy pasy bezpieczeństwa są prawidłowo zapięte. Prosimy również o zamknięcie stolików i ustawienie oparć foteli w pozycji pionowej. Jeżeli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie nad Państwa głowami. Należy wówczas chwycić najbliższą maskę, pociągnąć do siebie, zakryć nią usta i nos. Pasażerowie podróżujący z dziećmi zakładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku. Kamizelka ratunkowa umieszczona jest w kieszeni pod fotelem. W razie potrzeby należy kamizelkę wyjąć z opakowania, włożyć przez głowę, a następnie owinąć dłuższy koniec taśmy wokół pasa i umieścić końcówkę w uchwycie. Zacisnąć taśmę tak, aby kamizelka przylegała do ciała. Kamizelkę należy napełnić przez silne pociągnięcie za dwa czerwone uchwyty, stojąc w progu drzwi lub na skrzydle, po opuszczeniu samolotu przez okno. Jeśli kamizelka nie napełni się prawidłowo, należy ją dopełnić, wdmuchując powietrze przez gumowe zawory. Samolot wyposażony jest w wyjścia awaryjne przez drzwi w przedniej
Time goes by so slowly, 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 time goes by so slowly.
Ôbejrzyjcie se, niy idzie to tyn nasz ksiōndz Zbyszek ze siostrami ministrantami?
Ja, richtig.
Kaj to jedziecie? Na pielgrzymka?
Ja, wygrali my turniej piłkarski sióstr zakonnych w piłce nożnej, a ministranci tak na doczepka.
Super! Jŏ z wami leca, byda sie mioł dobrze, chociŏż jŏ i tak je lepszy, tam w niebie.
Ale co tyż to gŏdŏcie?
Bo pilot z mety idzie do nieba, a ksiōndz nojpiyrw do Żywca.
Ale coż tyż to gŏdŏcie?
Jŏ? A kedy wy msza ôdprawiacie, to trocha wiernych przysypiŏ, ale kedy jŏ leca mojim fligrym, to wszyscy rzykajōm.
A we?
A tyś jeszcze w Ziemi Świętej niy bōł, a wiysz już, jak tam gŏdać?
A we samolocie to jŏ żech rzigoł.
Synku, nie martw się, bo z nami lecisz. A w naszej parafii to nie takie rzeczy się dzieją. Zarŏz pokŏżymy.
Oh, welcome, Holy Father!
Start a conversation, throw a celebration, let whatever's in you out. Welcoming and sharing, simply caring. That's what life is about. Don't just sit on the side, go along for the ride with your heart open wide as you go. Let love's music fill you down to your toes. Get up, get up, join the crowd on the floor. Jump in, jump in, that's what your spirit is for. Reach out, reach out, embrace the love that you found. And go ahead, let it spread all around. Get down, get down, with all your heart and your soul. Dance on, dance on, become a part of the whole. Don't stop, don't stop, until you're lost in the sound. Life's only love when there's love around. Spread it round. Spread it round. Spread it
Once you start to spread it, baby, you let it, love comes right back to you. Passion and devotion, real emotion, what can come first in the room. So give in to the beat and get down off your feet. Let it sweep you completely away. Grab a partner and head out on the parquet. And get up, get up, and join the crowd on the floor. Jump in, jump in, that's what your spirit is for. Reach out, reach out, embrace the love that you found. Life's only love when there's love around.
Everyone, join your hands together. Everyone,
Mōmy gości z całego świata. Na pewno wōm sie tukej niy nudzi.
I terŏzki tyż słysza, że kajś fto idzie na tyn terminal.
Ani niy gŏdejcie, bo mie już z tego cała gowa nawalŏ.
Chyba zaś gōrole jadōm se co dorobić, tyż tak jak wy, do Ameryki.
Dyć z Krakowa majōm bliżyj.
Ja, ale tam je stare lotnisko. U nas bardzij nowocześniejsze.
U nas było ściernisko, a teroz je San Francisco.
Niy San Francisco, ino lotnisko.
Baco, a jŏ żech ôstatnio jechała kolejkōm na Kasprowy.
No, jŏ tam jeżdża co chwila.
A co by było, kiedy ta lina by sie urwała?
Wiycie, to by było już trzeci rŏz w tym tydniu. A my sy jadymy trocha dorobić u naszych kuzynōw. Konie mōmy zamrożōne. Same meleksy jeżdżōm nad Morskie Oko. Moje koniki sie nudzōm. Może jŏ przijda do waszego dyrektora MOK-u, pana Millera. To mie przijmie na jakiś pōł etatu i pōł etatu dla konia do Bydymy robić przejażdżki po Radlinie. To tyż je biznes. Pojadymy z lotniska do spa, na tężnia, na wellness do pana Łubińskiego, do MOSiR-u. Tam zaliczymy kalanetics, aerobik, gimnastyk, pływanik, saunatik i inne sportyki. Jerōnie, aż mie sie w głowie przewrōciło. Bydzie zabawa wiynkszŏ niż w naszym Zakopanym, Pokopanym.
Babco, a mŏcie na to zgoda?
Niy mōm zgody, a to szkoda, bo potrzebnŏ je mi zgoda, by w Radlinie na ściernisku powstało se Spa Rad Disco, Centrum Zdrowia i Przygody, lecz niestety niy mōm zgody. I dlatego lecę tera za wielgachny tyn ôcean. I kiedy se zarobiymy, ta zgoda se kupiymy. Zagrŏ potym jeszcze mistrz Magiera w swej orkiestrze. Na ôtwarcie mego spa, jak nōm Pōn Bōg zdrowie da. Hej!